Od 2018 roku, każdego 18 marca, obchodzony jest Światowy Dzień Recyklingu, czyli jednej z metod ochrony środowiska naturalnego. W przedszkolu Promet Kids w Kunowicach ten dzień stał się okazją, by kształcić u dzieci wrażliwość ekologiczną.
Tutaj familiada oczywiście będzie dotyczyła wiedzy związanej z ekologią, a po turnieju dzieci będą dzisiaj tworzyły własny papier, będą przetwarzały kartki papieru i tworzyły tutaj swój papier. Myślę, że dzisiejszy dzień to jest taka okazja dla wszystkich, którzy albo już korzystają i gdzieś tam dbają o tą naszą planetę Ziemię i wszystko robią tak, żeby tutaj zadbać o tą ekologię, a jeśli nie, to po dzisiejszym dniu być może zaczną. Edukujemy dzieci, aby w swych działaniach zawsze pamiętały, jak ważna jest ekologia, żeby dbały o planetę Ziemię, żeby segregacja śmieci nie była niczym trudnym, tylko była po prostu codziennością.
Od września ubiegłego roku realizujemy w naszej placówce projekt edukacyjny Szlachetnie i zdrowo z Małpką Iwoną. Jest to projekt ogólnopolski. Dzięki temu, że wzięliśmy udział w tym projekcie, możemy właśnie realizować zadania nie tylko związane ze zdrowiem, bo ten projekt również uwrażliwia dzieci na to, aby dbać o zdrowie, dbać o zdrowy styl życia, ale również skupiamy się tutaj na takim uwrażliwieniu dzieci na temat środowiska, na temat dbania o środowisko, na temat tego, w jaki sposób możemy dbać i po co. I właśnie dziś jest ten dzień, w którym spełniamy tą część projektu i bierzemy udział w Światowym Dniu Recyklingu. Myślę, że przez zabawę edukujemy, jak mają dzieci dbać o to środowisko i dlaczego.
Z pewnością dzięki takim działaniom jak to dzisiejsze w Promet Kids, dzieci będą w przyszłości dokonywać mądrych i świadomych wyborów wspierających ochronę środowiska.